Witam. Zamówiliśmy sobie filiżankę porcelanową, jakąś tam, którąś z tych. No i przyszła dzisiaj. Firma D P D nam dostarczyła pucle. Pucle do składania, żeby sobie złożyć filiżankę. O, taki pucelek. Taki. Teraz się kurwa skaleczę. O, taki skurwiały kurier z D P D w taki sposób nam dostarczył. Było wszystko ładnie zabezpieczone. Ciekawe, co oni robili, kurwa, z tą paczką. Pudełko też nie wygląda za specjalnie. Ze wszystkich stron dojebane. Postawione pod drzwiami. D P D, żeby nie było, kurwa. Zajebiste niemieckie D P D. Z jakimś, już nie powiem jakim kierowcą w środku, kurwa. Wypadałoby go tu wsadzić do tego pudełka, tylko bez tych folijek i tak samo skurwiela potraktować, jak on to pudełko traktował. Całe szczęście firma, kurwa, nam po reklamacji odeślę filiżaneczkę. Mam nadzieję, że następna dojdzie w całości. Pozdrawiam.